Aneta Chwalba, witam i jak co tydzień zapraszam w naszą teatralną podróż. A dziś przekonamy się m.in. o tym, że jesień w naszym regionie to festiwalowy czas. A zatem chodźmy do teatru. Festiwalową jesień w naszym regionie rozpoczyna Teatr Ateneum. Jak wygląda ta 15. edycja waszego Międzynarodowego Festiwalu Teatrów Lalkowych?
15. edycja, 4 dni festiwalu, 14 spektakli, panel dyskusyjny, otwarcie wystawy.
Witamy na 15. Międzynarodowym Festiwalu Teatrów Lalek Katowice Dzieciom.
15.
Międzynarodowy Teatrów Lalek
Festiwal Katowice Dzieciom
uważamy za otwarty.
Czym dla miasta jest ten festiwal?
To jest okazja do tego, żeby do Katowic zjechały najlepsze z Europy, ze świata teatry lalek, te teatry, które są najbliższe dzieciakom. To jest fantastyczna sprawa, że 15. edycja tego festiwalu odbywa się właściwie tuż po tym, jak świętowaliśmy 160. urodziny naszego miasta. Pamiętając dzięki temu o tych najstarszych i najmłodszych, którzy tutaj w Teatrze Ateneum zdobywają swoje pierwsze doświadczenia teatralne.
Jakie teatry przyjechały na festiwal?
Przyjechały teatry z Poznania, ze Szczecina, z Łodzi, teatry z Niemiec, ze Słowacji, z Czech i z Wałbrzycha.
Festiwalowe spektakle ocenia nie tylko jury dorosłe, ale również to dziecięce. Na jakie elementy wy zwracacie uwagę?
Na grę aktora i to, jak grają ogólnie.
A sam pomysł spektaklu, temat, to też jest ważne?
Tak.
Tak, jest.
Tak, moim zdaniem też jest ważne, no bo ktoś to musiał wymyślić, żeby to się komuś też spodobało.
No.
Mhm.
Żeby ktoś miał chęć to jeszcze dalej oglądać.
Żeby potem nikt sobie powiedział, że wychodzę, bo to jest nudne.
Uważam, że aktorzy powinni głośno mówić. Zwracam też na to uwagę.
Interesujecie się teatrem?
Tak.
Tak.
Ja się bardziej nie tyle co teatrem, co lalkami. Bardzo kocham właśnie Lalki, marionetki, kukły, pacynki.
A ja właśnie jak dorosnę chcę zostać aktorką. Dlatego też chcę chodzić na takie zajęcia.
I wybierać najlepszy spektakl.
Tak.
Panie Ryjówko, pora wstawać! Panie Ryjówko! Panie Ryjówko! Panie Ryjówko!
To jest dla Was, lalkarzy tutaj regionalnych, wielkie święto?
Tak, to jest dla nas wielkie święto, tym bardziej, że to są tylko 4 dni i spektakle odbywają się na 4 różnych scenach, więc oczywiście tak, mamy wielu gości, zarówno dyrektorów teatrów lalek, jak i gości zaproszonych z Polunimy, z ZASP-u, krytyków teatralnych, przedstawicieli Ministerstwa Kultury.
Wielu spektaklom towarzyszą też warsztaty.
Wielu spektaklom towarzyszą warsztaty prowadzone przez Dział Edukacji Teatralnej, przeznaczone zarówno dla dzieci, jak i dla młodzieży.
Czyli z jednej strony spektakle, z drugiej strony warsztaty, panele, ale też możliwość zobaczenia waszej wystawy jubileuszowej, którą podsumowujecie 80 lat?
80 lat teatru, dokładnie tak. Tej wystawie towarzyszy też wydawnictwo jubileuszowe. Można zobaczyć zdjęcia ze spektakli z tej historii 80-letniej teatru. Można zobaczyć lalki, można zobaczyć elementy scenografii, no i przede wszystkim przeczytać wydawnictwo jubileuszowe, a więc spis wszystkich spektakli, które były od początku, od 1945 roku.
Teatromani w naszym regionie już się cieszą, bo w październiku powróci rzeczywistość przedstawiona po rocznej przerwie. Znów odbywać się będzie Festiwal Dramaturgii Współczesnej.
Tak.
Potwierdzamy.
Potwierdzamy, bardzo się cieszymy. Powracamy, rozpoczynamy 18 października. Spektakle, no wspaniałe realizacje, naprawdę. Udało nam się zaprosić realizację dramatu polskiego, obcego, bo wyznacznik jest taki, że musi być to tekst powstały po roku 89. Dużo teatrów, pomimo małego budżetu. <laughs>
<laughs> Oszalałaś, ale to całkiem niezły pomysł.
No, ja chętnie. A od kiedy?
18 października Teatr Współczesny ze Szczecina, to jest Dom Niespokojnej Starości reżysera Michał Buszewicz. No tematy w ogóle festiwalowe trudne. Tematy zarówno w tej edycji pojawiają się starości, trudnej starości, czyli właśnie ten pierwszy spektakl mówiący o tym, jak sobie z nią radzić w takim kraju, w jakim my żyjemy, który nie jest przystosowany dla ludzi chorych i dla ludzi starszych. Ale no, ten temat nie tylko taki, bo oczywiście niespełnione miłości, rozterki rodzinne, relacje rodzinne trudne, czyli tutaj na przykład Teatr Powszechny z Radomia, który pokaże nam wyjątkowy spektakl, który zresztą zajął pierwsze miejsce w konkursie na Gdyńską Nagrodę Dramaturgiczną. To jest Tęsknię za domem. No oprócz tego, co jeszcze? Nasz spektakl.
No właśnie, który na razie owiany jest mgiełką tajemnicy.
Nasz spektakl, <laughs> nieskromnie mówiąc, nasz spektakl, prapremiera. Udało nam się zaprosić wspaniałych realizatorów, to jest Paweł Wolak, Kasia Dworak, czyli tak zwany Legnicki Pik. I to jest o królu.
Który zapomniał. A o czym?
No właśnie, o czym? <laughs> Zapomniał o tym, że jest królem. Jak się okazuje, no władza, pełnienie różnych obowiązków nie jest proste, władza jest trudna, kiedy się zwłaszcza o niej zapomni, że się ją pełni. I kto jest błaznem, kto jest królem? Zapraszam, zobaczycie Państwo sami. <laughs>
O tym premierowym spektaklu więcej opowiemy za tydzień, ale wracając do programu festiwalu, no pojawi się monodram też.
Wspaniały, wspaniały, zresztą można powiedzieć, że już naszej zaprzyjaźnionej z nami Agnieszki Fantastycznej Przepiórskiej, że tak powiem, więc to są Ocalone.
Wzywam was, ocalone. Cudem uniknęłyście gwałtu i pozostawiłyście jedyne świadectwo.
Opowiada trudną historię kobiety, która uczestniczyła w Powstaniu Warszawskim.
Niech ich postaci na zawsze pozostaną w waszej pamięci, w historii Polski.
Przeróżne emocje na scenie, naprawdę bardzo silne i mocne. To jest ogromnie mocny i silny punkt tego festiwalu.
Stańcie do apelu. Cześć ich pamięci.
Pojawi się jeszcze teatr, koprodukcja Teatru z Kielc z Nowym Teatrem z Warszawy. I to jest Człowiek, jaki jest, każdy widzi. Jaki jest, to jest spektakl familijny.
Teraz chyba świeżo przeniesiony do Teatru Telewizji.
Właśnie parę dni temu. No spektakl wyjątkowy, magiczny, wprowadzający nas w świat Yeti i Yetinki. Jesteśmy w Himalajach, jest tata, jest córka i trudne rozmowy, ważne rozmowy rodzica z dzieckiem.
Ponieważ jesteś jeszcze mała! Nie jestem mała! Jesteś mała!
Poza tym jeszcze Biedermanowie. Biedermanowie, Teatr Powszechny z Łodzi. Tutaj historia końca wojny, bogatych przemysłowców, którzy mieszkali w Łodzi i którzy w kontekście końca wojny musieli podjąć bardzo trudną decyzję. Znaczy to jest oparte oczywiście na faktach, no i mnóstwo trudnych pytań, trudnych dylematów.
Wiele trudnych tematów się pojawi podczas tegorocznego festiwalu, ale na zakończenie już poza konkursem trochę radości.
Trochę radości.
<laughs>
<laughs> Będzie to wyjątkowa domówka, <laughs> także zapraszamy serdecznie. Podsumowanie, wręczenie nagród i wspaniała Sonia Bohosiewicz na scenie.
Tydzień teatralnych wydarzeń, nie tylko spektakle, bo przyzwyczailiście nas do tego, że wiele się dzieje.
Tak, oprócz tego imprezy towarzyszące. W tym roku zaplanowaliśmy, no można powiedzieć, że już tradycyjnie, bo są to czytania dramatów w pobliskich domach dziecka, a także czytanie dramatów współczesnych przez młodzieżowe grupy z Zabrza i okolic. I codziennie, co jest bardzo ważne, po spektaklu zapraszamy wszystkich na dyskusję z twórcami wszystkich naszych przedstawień. I wisienką na torcie tych naszych imprez towarzyszących będzie spotkanie ze sławną aktorką, znaną aktorką, panią Dominiką Ostałowską, która w tym roku również zasiądzie w jury tegorocznej edycji festiwalu obok Łukasza Drewniaka, wspaniałego, wyjątkowego krytyka teatralnego, i pani Doroty Buchwald, znanej teatrolożki w tym naszym, mogę powiedzieć, świecie teatru.
W jesienne festiwalowe kalendarium wpisuje się również Teatr Dormana w Będzinie, a tutaj Klasyka Od-Nowa.
Dokładnie. Przed nami trzecia edycja Międzynarodowego Festiwalu Teatrów Lalek, Klasyka Od-Nowa. Bardzo się cieszymy, bo klasyka dalej w centrum, na nowo odczytana, zinterpretowana, ale dalej może zadziwiać i poruszać serca. A festiwal może się odbyć dzięki dofinansowaniu Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego, Urzędowi Miasta i Starostwu Powiatowemu w Będzinie.
Klasyka zawsze w modzie, ale zawsze można spojrzeć na nią inaczej. Jakie spektakle wybraliście do festiwalowego menu?
Będziemy gościć podczas trzeciej edycji spektakle z Polski i z zagranicy. Z Polski gościmy Teatr Maska z Rzeszowa ze spektaklem Calineczka. Spektakl Koziołek Matołek w Afryce Teatru Banialuka z Bielska Białej.
Nie ma wątpliwości, że przed waszymi oczami stoi legendarny Koziołek Matołek!
Przy okazji poszerzyliśmy tą edycję o możliwość uczestnictwa studentów szkół teatralnych i w tym roku mamy Akademię Sztuk Teatralnych w Krakowie z filią we Wrocławiu, też ze spektaklem Święta Iwona. Także z tego bardzo się cieszymy. A jeśli chodzi o zagranicę, to przyjadą do nas i Czesi, i Niemcy.
Ten festiwal zawsze słynie z wielu wydarzeń towarzyszących, czyli tym razem tak będzie.
Tak, tym razem mamy naście tych wydarzeń <laughs> towarzyszących.
Tak naprawdę wszystkie instytucje kultury w mieście Będzinie, bo to będzie takie święto nie tylko teatru, ale całego miasta Będzina, wchodzą z nami tutaj w kooperację tego całego wydarzenia. Ale tak, wydarzenia i warsztaty oddechowe, i pokaz Teatru Ognia, warsztaty Teatru Cieni, i 3 czytania performatywne. Także tych wydarzeń naprawdę bardzo, bardzo dużo. No i oczywiście gala festiwalowa zakończona wspaniałym koncertem cudownych wokalistów, aktorów Teatru Pinokio w Łodzi o godzinie 18, 12 października. Także z serca wszystkich zapraszamy. Naprawdę będzie się działo.
A wszystko rozpocznie się już 7 października.
Tak, 7 października zaczynamy, ruszamy we wtorek, także proszę obserwować nasz profil. Zapraszamy.
Nic nam się nie może stać. Nic nam się nie może stać.
Na teatralnej mapie naszego regionu Teatr Żelazny w Katowicach to jest takie wyjątkowe miejsce, bo wy łączycie swoje propozycje dla dorosłych z propozycjami dla tych młodszych widzów. Właściwie to nie wiem, których spektakli jest więcej.
Ja też nie wiem, szczerze mówiąc. <laughs> Tak naprawdę my od wtorku do czwartku, do piątku czasami gramy repertuar szkolny dla dzieci w godzinach porannych, a jednak od czwartku czy tam od piątku przez weekend to są spektakle dedykowane głównie dla dorosłych. Nie zawsze, bo też niedzielki dla dzieciaków jak najbardziej się zdarzają.
Jakie te propozycje dla młodych widzów? I dla tych bardzo małych, średnich i większych?
Teraz mamy najnowszą premierę, którą na pewno polecę dla tych starszych odrobinkę. Taki 7., 8. rok życia jak najbardziej. Jest to W krainie pikseli. I to jest rzecz taka bardzo aktualna i taka, z którą dzieciaki się identyfikują, bo czwórka uczniów zostaje w magiczny sposób transportowana do świata gry i tam muszą się odnaleźć. Wygrać grę, żeby z niej wyjść poprzez współpracę, przyjaźń, zaufanie i te wszystkie rzeczy, które społecznie są potrzebne.
Cały czas się żremy, to system tego nie wytrzyma.
Rodzice często nie mają czasu dla swoich dzieci. Obdarowujemy je <laughs> dodatkowymi zajęciami, po prostu 5 razy w tygodniu tu basen, tu angielski, tutaj taniec i tak dalej. Ale nie ma czasu, żeby porozmawiać z tym dzieckiem. O tym też jest ten spektakl, więc duża edukacja też dla rodziców.
Dla Was ten spektakl też jest dużym wyzwaniem technologicznym, bo jesteśmy w świecie gry.
Jako chyba na Śląsku jedyni mamy wielki LEDowy ekran, który wzmacnia nam cały przekaz tego spektaklu.
Ja też już wchodzę.
Scenografia dzięki temu ekranowi robi piorunujące wrażenie. Te wszystkie ich teleportacje i tak dalej. Wreszcie można to fajnie w teatrze wykonać właśnie dzięki takiej technologii.
Ten ekran LEDowy jest też wykorzystywany w spektaklach dla maluszków.
Mhm.
Kubuś i Przyjaciele.
Kubuś i przyjaciele. <laughs> Oczywiście tu nam daje Stumilowego Lasu klimacik przepiękny, ale tutaj jednak dekoracja, która jest na żywo również na scenie, odgrywa wielką rolę. Tutaj ekran jest jakby tylko tłem.
Jakie jeszcze spektakle dla tych maluszków, mniejszych i większych proponujecie?
Jeszcze zaproponuję naszą premierę taką z czerwca, więc jeszcze dopiero się rozkręcamy, jeszcze szkoły tego nie widziały.
Trzy świnki z domu wyruszają w świat.
To są Trzy świnki w reżyserii Darka Wiktorowicza. Dla tych małych dzieci, dla takich przedszkolaków, które też mogą sobie uświadomić tak naprawdę, jak to jest w ogóle z tą ciężką pracą. Ta bajka jest właśnie o tym, że jeżeli jesteś cierpliwy, jeżeli wykonujesz porządnie swoją pracę, będziesz miał też dobre efekty.
Świnki, świnki, co za śmiech! Z desek schron, co za pech!
Jesień dopiero się rozpoczęła, ale już myślimy też o Grinchu. Powróci?
Oczywiście. Grinch w zeszłym roku odniósł spektakularny sukces.
Panie Grinchu!
Myśmy w ciągu półtora miesiąca zagrali <laughs> 70 spektakli. To jest absolutnie liczba niespodziewana, niespotykana, w ogóle chyba niespotykana w teatrze. Zainteresowanie było ogromne, więc oczywiście również będziemy grać. Zaczynamy już na początku grudnia.
Cindy, co ty mówisz?
Wyśmiewałeś go!
Przed świętami Grinch musi u nas zawsze rządzić.
Wiecznie jestem sam, lecz co zrobić mam? Samotność to piekło.
Tymczasem pora na kolejną odsłonę Przystanku Śląsk. Trzecia edycja to już właściwie tradycja chyba.
Trzecia edycja to tradycja, że można tak zrymować.
Tak.
Tak, bardzo się cieszę, że po raz trzeci w różnych jednostkach kultury, mówię tak ogólnie, bo to nie tylko w teatrach, ale też w domach kultury, salach koncertowych, możemy pokazywać to, co jest istotne dla lokalności w województwie śląskim. Mówię nie tylko na Śląsku, bo to są rzeczy, które są pokazywane w Zagłębiu, to są rzeczy pokazywane w innych miejscach niż Górny Śląsk, więc ważne jest dla mnie to, że tak wiele rzeczy się dzieje związanych z lokalnością i że widzowie na to chcą przychodzić i tak wiele tych instytucji pokazuje rzeczy lokalne i nie boją się tego pokazywać. Myśmy oczywiście w Teatrze Śląskim, czy wcześniej w Teatrze Korez byli w awangardzie, a teraz się obudziliśmy w województwie, gdzie kilkanaście instytucji kultury Pokazuje rzeczy związane z lokalnością, z lokalnymi twórcami i że to z reguły są rzeczy na wysokim poziomie artystycznym, a do tego wszystkiego jeszcze będziemy mieli tydzień w Warszawie, gdzie po raz drugi będziemy mieli taki aneks warszawski Przystanku Śląsk, gdzie będziemy w Teatrze Studio, zaprzyjaźnionym Teatrze Studio. Między innymi pierwszy raz pokażemy Nika z Teatru Zagłębia, po raz pierwszy pokażemy Wujka 81, Czarną Balladę, Pokorę i jeszcze wiele innych spektakli.
Dalej, patrz mi w oczy i strzelaj. I tak tylko część pokolenia padnie. Na ustach i pięściach.
I to już wszystko na dziś. Z kolejną porcją informacji teatralnych z naszego regionu przybędę za tydzień o tej samej porze. Do zobaczenia.